Cześć, Sylwek z tej strony, witam wszystkich serdecznie w kolejnym unboxingu. Mam trzy paczki, jak widać, i bez zbędnych ceregieli otwierajmy je po kolei. Pierw ta. Tak, zamówiłem sobie dwa komiksy. Pierwszy to Stan przyszłości Liga Sprawiedliwości i drugi komiks, album Liga Sprawiedliwości Najwięksi superbohaterowie na świecie. Zatem weźmy się pierw za to cudo, bo brakuje mi w sumie w tym momencie słów, jak na to patrzę. Jest to komiks większego formatu, powiększonego. Kreska od razu się kojarzy z jedną postacią, a mianowicie z Alexem Rossem. Z Alexa Rossa mamy Sprawiedliwość i Kingdom Come. Więc popatrzcie nawet na to, bo to jest DC Deluxe, więc najwięksi superbohaterowie na świecie są więksi, po prostu więksi. Zobaczmy, co ten album zawiera. To są takie ważne informacje, które warto pokazywać. Album zawiera materiały pierwotnie opublikowane w następujących albumach i słuchajcie, tak, koszt 329,99. Zapłaciłem mniej, niemniej jednak i tak sporo. Czy warto było wydać te pieniądze? Obejrzyjmy sobie przykładowe strony i dodatki. No, komiks wygląda epicko. To jest to, co ja uwielbiam w rysunkach Alexa Rossa, czyli hiperrealizm. Tak, to jest to samo, tak, to jest ten styl, te twarze, które znam po przeczytaniu Sprawiedliwości i Kingdom Come. No, dokładnie. To jest ten sam styl. Patetyczny, podniosły. Wszystko przepięknie wygląda. Niczym zdjęcia. Karty są, słuchajcie, bardzo grube. To też nie jest taki <laughs> tani papier. Czuć, że włożono w ten komiks mnóstwo funduszy, oprawę w ten rodzaj papieru.
Wow. Dobra, no słuchajcie, to jest uczta. Uczta dla oczu. Więc popatrzmy. No to jak Biblia wygląda. Batman, wojna ze zbrodnią. Jestem ciekaw, jak będzie mi się czytało. Shazam. No, dobra, tu są rozdziały na bohaterów. Pięknie pachnie. Słuchajcie, ja tutaj się ekscytuję tym. No patrzcie, przepiękna Wonder Woman. A jest Wonder Woman, Duch Prawdy. Zobaczmy, z ilu rozdziałów się składa. Jakich tutaj jeszcze mamy bohaterów wymienionych. Tak, sobie przekartkuję, dlaczego by nie. Amerykańska Liga Sprawiedliwości, Tajna Geneza. Wolność 1, Sprawiedliwość. Przepiękne. I posłowie. Tak, tutaj mamy dodatkowe treści. Pięknie to wygląda. Mówię, to jest coś, co ja bardzo sobie cenię w komiksach. Ja wiem, że no to kosztuje i wcale się nie dziwię. Tak, my to znamy. Tak, tutaj album. Podziękowania. Tak, i z tego co wiem, jest plakat. Grafika wykonana na potrzeby sklepu firmowego Warner Bros. Umieszczono ją na kolekcjonerskim talerzu świątecznym. Wczesna inspiracja dla projektów wielkoformatowych. No i dobrze, przyjrzyjmy się tej grafice. No, to jest taki prostokątny format. Z tyłu też mamy grafikę.
Super. Co ja mogę powiedzieć? Jestem zauroczony tym, co tutaj widzę. Bardzo dobrze, że Alex Ross tworzy, bo te komiksy są szyte na mnie. Dobra, kolejny komiks to Liga Sprawiedliwości Stan Przyszłości. Rozfoliuję to. Mamy Ligę Sprawiedliwości, wcześniej był Batman i następnie Superman. Są 3 tomy i teraz popatrzcie na grubość. Jak to wygląda. No, Liga Sprawiedliwości nie ma czym się chwalić. No jest, wydaje mi się, najcieńszym numerem. Tak, no nawet widać gołym okiem. No niestety, niestety najmniej ma stron i z tego co też wiem, też jest wybrakowany. W polska edycja nie ma wszystkiego. Dobra, zobaczmy, co tu jest. Jest Wonder Woman. Nawet ładne są te ilustracje tutaj, powiem wam. Piekielnie wysoka cena. Ładnie. To wygląda naprawdę ładnie. Ciekawe. Czy... O! To chyba Flash. Fajnie wygląda. Tutaj Aquaman. No dobrze, no dokładnie, to jest Liga Sprawiedliwości. Więc czołowi przedstawiciele będą. No, ogólnie wizualnie w porządku jest. W porządku. Niestety martwi tylko kilka rzeczy. Martwi to, że jest krótkie, a po drugie krótkie dlatego, że Egmont sobie wyjął kilka zeszytów, bo powinno być dłuższe. Co polecają? DC Comics Pokolenia i Nieskończona Granica. To już sobie już odpuszczę. Nie wiem, jak to się będzie czytać. Mam nadzieję, że w porządku. To jestem trochę rozczarowany.
Batman mi się z kolei podobał. Nie wiem, jak będzie z tym. No, oczywiście jestem umówiony z Sebastianem z Uniwersum DC Comics i będziemy na pewno rozmawiać. Podsumujemy tę trylogię. Trzymajcie kciuki, aby to było dobre. Kolejna przesyłka, już to otwieram. W pudełku znajdował się tylko jeden komiks Jamesa O'Barra, Kruk. Zaraz się przyjrzymy, pierw ściągnę folię, bo to jest nowy komiks. Powiem otwarcie, że ja nie zamierzałem kupować tego komiksu wcześniej, nawet nie myślałem o nim, aczkolwiek znam Kruka, wiem, co to jest. Jednakże po obejrzeniu filmu u Marcy, którą tutaj serdecznie pozdrawiam, postanowiłem kupić ten komiks, przeczytać go, a następnie umówić się z moją ulubioną youtuberką od komiksów, Marcą, aby wspólnie o tym komiksie porozmawiać. A dlaczego? Ponieważ dla Marcy ten komiks jest komiksem roku. Ja muszę sprawdzić to. Chcę się przekonać, jeżeli ktoś bliski memu sercu mówi, że dla niego coś jest bardzo ważne, jest komiksem roku, no to ja to muszę kupić, muszę przeczytać i omówić razem. Więc Marco, wiadomo, czynimy honory, ale teraz chciałbym obejrzeć to. Moje pierwsze wrażenie. Dobra, mamy obwolutę, piękna okładka. Tak, bardzo ładnie to wygląda. Tutaj mamy pozłacane litery. Grzbiet tak samo. Wygląda naprawdę dostojnie, elegancko. Obwoluta, no jak każda inna obwoluta. To jest wydanie specjalne rozszerzone. Anioł zemsty powstaje z umarłych, by pomścić śmierć ukochanej. James O'Barr stworzył Kruka, przelewając własną rozpacz na karty komiksy. Jego trauma dała początek albumowi nasyconemu intensywnym emocjom, wyrazistą kreską i delirycznym tekstem. Dobra, nie czytam tego wszystkiego. Na podstawie tego komiksu pojawił się też i film z synem Bruce'a Lee, który niestety podczas kręcenia filmu zginął tragicznie. To pamiętam, oglądałem ten film, ale to było bardzo dawno temu i ja już w sumie nie pamiętam aż tak. Otoczka jest naprawdę dosyć tajemnicza, intrygująca, tragiczna i zobaczmy wnętrze. Nienarysowane konie, pociągi, naboje i wanny. Dobra, jakiś tekst Jamesa O'Barra. Drogi ktosiu. Wstęp.
Nigdy nie czytałem komiksu, więc jestem ciekaw, jak go odbiorę. Czy on mi się też tak bardzo spodoba, jak Marcy. Coraz lepiej. No, kreska jest... Ojej. No, widzę, że będzie tutaj sporo emocji. Komiks będzie się bawił naszą wrażliwością. I o to chodzi. Tak, tę twarz tego kruka ja pamiętam. Właśnie on taki specyficzny. Taki uśmiech trochę a la Joker. No, ale to nie jest szczery, taki psychopatyczny. Ale skupia na sobie uwagę. Dobrze, czarno-biały komiks. Ładny jest. To mnie się podoba, powiem wam. Styl różni się, być może to są retrospekcje. Dobra, tutaj jest pewnie galeria, Łód Szczęścia. No komiks, powiem wam, słuchajcie, czy on mi trochę mi się kojarzy z latami 90., trochę nie. Trochę bym powiedział, że on jest tak narysowany, że można go nazwać komiksem w sumie takim współczesnym. Ja nie do końca czuję, żeby to była miniona epoka. Więc to dobrze też wróży temu komiksowi. On jest ładnie wykonany. Wykonany w taki sposób, aby nie za szybko się zestarzał i styl, kreska nie zestarzała się w moim przekonaniu. Nie czuć, że to są lata jakie? Część z Was zastanawia się pewnie, dlaczego po ponad 20 latach tak naprawdę pierwsze strony zostały narysowane w 1981 roku, a więc mowa tu o prawie 3 dekadach, wracam do tego komiksu i coś w nim zmieniam. Nie będę więcej czytać, ale tak, że on powstawał komiks już początkiem lat 80. XX wieku, więc moje pierwsze wrażenie jest jak najbardziej na plus. To mi się podoba. I mam nadzieję, że on fabularnie również mocno mi przypadnie do gustu, tak jak mojej Marcy. Dobra, pozdrawiam cię jeszcze raz, Marca. Dobra, i kolejna paczka. Co tutaj jest, to nie pamiętam. Dobra, mam bestię i mam ćmę. Dobra, obejrzymy sobie pierw bestię. Och, doszły do mnie naprawdę już takie informacje na temat bestii, że no, musiałem sprawdzić, musiałem zobaczyć, co to w ogóle za komiks jest. I mam. To jest pierwszy tom, tutaj się skrywa w literce A jedynka.
Mamy opis, mamy opis. Ten gatunek istniał na długo, zanim nazwano go marsupilami. Prawdziwe wyzwanie dla zoologów. Zwierzę obdarzone niezwykle długim ogonem, posiadające również niesamowitą siłę, żywą inteligencję, dar empatii i nieposkromiony apetyt. Oto autentyczna opowieść o zwierzęciu zagubionym w deszczowej Belgii roku 1955. Oto autentyczna opowieść. Wiecie co? To mnie zaskoczyło. Autentyczna historia. Co jeszcze zasługuje na wzmiankę, to ilustracje. Ilustracje tutaj są prawdopodobnie pierwsza klasa. No, po raz pierwszy widzę. No, widać tę pieczołowitość. Wow. No, powiem wam, że to wygląda bardzo, bardzo dobrze. Świetnie to się prezentuje. Znowu, to jest taki styl, który ja bardzo lubię. Styl trochę kartonowy, ale autor przywiązuje bardzo dużą uwagę do szczegółów i wygląda jak kadry z najlepszych animacji. Pięknie, naprawdę ja jestem zachwycony tym, co tu widzę. Tak, to po prostu jak animacja najwyższej klasy. Świetne. No jestem ciekaw. Tutaj jest ten zwierzak. To rozumiem, że to jest na faktach. O, i mamy swastykę. Czyli trochę i historii tutaj będzie, widzę. No, zobaczmy dalej. Ja jestem naprawdę, jeszcze raz powtórzę, zachwycony tymi ilustracjami. To, w jaki sposób komiks jest stworzony.
Ślicznie wygląda, po prostu ślicznie. Dobra, zobaczmy, czy jest jakaś galeria. Nie ma żadnej galerii, ale jest to tom... To jest tom pierwszy od Timof Comics. Śliczny, no naprawdę to jest to. Trzymajcie kciuki, żeby jeszcze po prostu historia też mnie porwała. Mamy Ćmę, Hotel Rubikon. Oczywiście to jest kontynuacja tego, co już wcześniej przeczytałem. Miałem też okazję porozmawiać z samym autorem, przeprowadziłem z nim wywiad. Zachęcam do poznania tej rozmowy. I właśnie teraz zobaczmy kolejny zeszyt. Za rysunki odpowiada Rafa Bąkowicz i Rafa Jankowski. Rafa, serdecznie pozdrawiam, bo też miałem z nim okazję rozmawiać wcześniej. No i dobrze, mamy tutaj kilka stron nowych przygód Pana Ćmy. Też bardzo króciutkie, więc nie będę tego wszystkiego tutaj pokazywać, ale sympatyczne one są. Jest dla Sylwka, dzięki za recenzję. Jest to coś takiego naprawdę urokliwego, stylu retro, ale oczywiście nie dla każdego, to też trzeba być świadomym tego, że to jest specyficzny komiks. Więc zobaczę, jak będziemy się czytać Ćmę, Hotel Rubikon. Dobra, to są wszystkie komiksy. Zobaczmy moje dzisiejsze zakupy. To są wszystkie moje komiksy. Nie ma może szaleństwa zakupowego, niemniej jednak cena niektórych z nich, mam na myśli przede wszystkim ten, zwala z nóg, no ale cóż można zrobić. Cieszy oko, ja jestem zadowolony z tych komiksów, jakoś nie zawiodły mnie wizualnie i mam nadzieję, że i fabularnie również nie zawiodą. Zapraszam Was już teraz na recenzje, na rozmowy o tych komiksach, które pojawią się może na dniach, może w przyszłym tygodniu, może za 2 tygodnie, ale na pewno będą. I co? Dzięki, że jesteście. Do zobaczenia, do następnego razu. Hej!